Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo 3. Dzisiaj jest z nami Mr. Legion, siemano i Mr.
Siemano, witam.
Kozi.
Hej, hej.
Hej, hej. I zrobimy sobie teamowo 37. szczelinkę, głęboką oczywiście, na serwerze PST. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I Legion dzisiaj biega Krusem, a Kozi DH. I nawalamy.
No. Powinno raczej pójść w miarę prosto, jak wam wiecie.
Zobaczymy.
Tutaj mopki <clears throat> trzymam na sobie, także wystarczy, że będziecie z daleka to siekać.
A my możemy sobie spokojnie nawalać. I to jest dobra sprawa.
O, tylko tak jak wcześniej mówiłem, ta elita ma zniewalacza i ja niestety tego
Nie redukujesz.
nie zablokuję, więc tak czy tak dostaniecie zniewalaczem tak i tak.
Dobra, ale my sobie tam robimy swoje, tak?
No, tu elita się została. O, tak jak mówiłem, o, ona zdąży na moment puścić, ale już jest po niej.
Już wszystko No i dobrze.
Niestety mamy słabą lokację. Tutaj w dół chodźcie.
Słabą. No dobra, wiesz, a na razie jest dobrze.
Kolejna elitka żółta. No dobra, wszystkie złapane.
Na nic twoja obrona.
Ja się sobie rzucam i odchodzę.
<laughs> I stoję i mam... <laughs> Dobra, następna do pieca poszła.
Dobra. Co tam słychać u ciebie, Kozi?
W dół.
U mnie? A dobrze, zawiodłem się, bo tam zmienili DH na fajnego, teraz znowu pokręcili trochę z nimi, tak naprawdę itemy, które mam, nie są takie, jak mają być, nie?
No. Aha. Nie są takie, jak mają
Ale
Tego nie było w planie, co?
być.
tak, w sensie, że nie boostuję już procentów do wartownika, jakby nie nalicza tego.
Tak, tak jak mówiłem wcześniej właśnie, że
O.
I
tylko twój damage jest boostowany, a nie wartownika.
no jest to bolesne, no bo tak naprawdę itemy w wymiankę idą.
Wiesz, cały czas coś zmieniają, tak? Ale trzeba pamiętać, że teraz będą nowe itemki.
No na DH niestety nic nie będzie, ale no co, ja czekam, cierpliwie.
A czy nowe itemki te, jak to tam się będzie nazywało?
Starożytne.
Starożytny.
Starożytne, tak. Więc to i tak doda wszystkim DPS-u, tak?
Tak, ale to
Więc może bali się tego, że będzie za easy.
już nie chodzi o to, chodzi o to, że
O, tak jak mówiłem, zobaczcie, elita puszcza afiksy i musicie po prostu stać z tyłu.
Nie można mnie powstrzymać.
Dobra, ale wiesz, mi to nie przeszkadza i tak rzucam swoje i lecę.
I lecę do tyłu i tak, bo ja muszę być... Im dalej jestem, tym lepszy DPS zadaję. Ale zobaczcie, mamy bardzo ładny czas, więc elegancko, nawet na takiej słabej szczelince, tak?
Potrzebuję więcej czasu.
No, mogło być więcej.
No tak, ale wczoraj żeśmy sobie odpalili 45 i powiem ci szczerze mówiąc, że na normalnym serwerze 4-5 nam wychodzi, nawet wyższe nam wychodzą, a wczoraj byśmy się, no nie powiem, zdziwili delikatnie tymi dechaczami naszymi.
Tak?
Tak.
No, wiadomo.
Elita następna. Odbicie. A, wam już to odbicie, znaczy tobie, Kozi, to już odbicie nie powinno przeszkadzać.
Tak.
Bo wystarczy, że będziesz strzelał w ścianę gdzieś.
<laughs> No. Dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
No właśnie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale to akurat nie wolno, no ten.
Czekaj, podniosę cię. Mam nadzieję, że mnie nie zamrozi.
Zostałem ciężko ranny!
Nie powinno.
Ach. Dobra. Wiesz, trójkę nawet łatwiej się gra z tego powodu, że łatwiej jest popodnosić gdzie?
Tutaj, tu, panowie.
Tu na dół. Lecimy za Krusem. Krus robi nam
Robotę.
tak, z przodu. My tylko DPS-imy. O, tak jak widzieliście, ogólnie z Wiza też zepsuli, ale trochę naprawili.
Elita.
Tam był cały set był zepsuty tego ognistego ptaka. Dlatego kurde jak ten, to nie mogłem kurczę nic zrobić, bo główna umiejętność kumulowania się obrażeń była zepsuta, praktycznie wyłączona, nie działała, nie kumulowało się, dlatego nie mogłem nic ubić nawet na 33 szczelince, tak?
Mhm. Znaczy, nie no, Mordora jeszcze nie zepsuli. <laughs> Chociaż
Nie, Maruder
O,
zmienili.
jest w porządku, tylko zmieniony.
Jest spoko. Idea jest fajna, tylko gdyby te procenty się kumulowały, to by było świetnie.
a widzisz, coś cały czas kombinują. A chociaż dali coś w zamian, czy nie?
Nie. Po prostu zmniejszyli.
Nic.
Nie mam dość tajemnej mocy.
Zmniejszyli DPS, tak?
Tak, i to tak konkretnie, bo boost, jak się miał boosta 45%, a teraz
Bardzo mocno.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
no trochę jest, tak? Już nie chcę płakać, wiesz, bo to nie wypada, jak się gra trochę, ale no szkoda po prostu, nie?
Szkoda, no wiadomo.
Mogłoby być lepiej zawsze.
Dokładnie, znaczy inaczej,
Ale to było i tak by tak nieproporcjonalne do innych klas, że daj spokój.
było, ale nie aż totalnie, nie?
No ta, miał... Tylko Barb chyba miał, robił...
A Bar to już w ogóle do solówek tylko będzie
Dopiero się rozgrzewa.
A Barba też zmienili całkowicie w sumie, tak naprawdę, nie?
zużywany. Teamowo już będzie naprawdę bezużyteczny. Bo on miał naprawdę bardzo dobrą synergię tą szarżą z tym przyciąganiem.
Barb, tak? Mhm.
To monstrum musi zginąć.
Naprawdę z każdą klasą mógł się zgrać, a tak to teraz bez tego przyciągania to jest kupa totalna.
Mhm.
A gdzieś mi uciekł. Tak jak mówiłem, będzie puszczał afiksy, więc...
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra.
Podtrzymywanie macie. O, to Kozi teraz masz light. Tylko nie mogę... O!
Dobra.
Śmiesz mnie atakować?
Jedź, jedź.
Ale wszystko leci. Pięknie. <laughs> Nie wiem, ile teraz robimy DPS-u.
Nie, po jakieś 500 milionów.
No. Gdzie Wis teraz do DH?
Niestety odstaję. No, taka bolesna prawda jest niestety.
No. No. Jest trochę bardziej jest wytrzymały, ale też nie jest super wytrzymały Wis. Wiesz,
Dużo bardziej. Znaczy te resty ci dają, nie?
ja mam, że tak powiem, dwie nieśmiertelności, tak? To też się liczy.
Ja na krusie teraz mam 3.
Trzy. No widzisz. To jest ważne.
Pasywka, paruna i własne życie.
Na nic
No.
Także mogę 3 razy umrzeć.
twoja obrona.
No, ja dwa. Wiesz, to ogólnie fajna sprawa jest.
Wyładowania. Teraz biorę te władowania, bo one
Ta.
i tak są znerfione, więc nie
Potrzebuję tajemnej mocy.
Ta, one mało, mało co robią.
ma sensu je na bossa zatrzymywać. One są teraz ustosunkowane do twoich obrażeń od broni chyba, a nie od poziomu szczeliny, tak jak było wcześniej.
O, to bez sensu. Ale patrzcie, jaki czas mamy za je fajny. <clears throat>
Po prostu widzicie, ja to ściągam, wy to rozwalacie.
Bardzo dobrze. Wiesz, niekoniecznie cały czas wszystko w dipsa.
No tak się gra już od...
Drużyna musi być odpowiednio zbudowana.
No, tak się gra już od x lat. Na tym serwerach normalnych. Tylko mówię, no tam rekordy nam ładniejsze się robią, nie?
O.
Teraz próbujemy sobie trójeczki, czwóreczki poprawiać.
Dobra.
Ostatnio zrobiliśmy 43 w dość ładnym czasie. Parę razy żeśmy
No.
No i teraz moja rola się kończy.
45.
Ja ją mogę tu tylko zająć, że tak powiem.
Dobra. Co to jest w ogóle za strażnik? Bo ja nie widzę.
Tetris.
Aha.
Ja muszę wieżyczki rozstawić. Na razie bić nie będę. Dobra, teraz mogę coś zacząć mucić.
Ale patrzcie, jak ładnie leci ten.
Ona teleportu nie ma, więc do was nie przyjdzie.
Jeszcze czekam.
Będzie na mnie cały czas skupiona.
O.
Dobra, dalej wieżyczki, dalej wieżyczki. Wierzę w was, wieżyczki. Dobra.
Dobra.
Jestem ranny.
Okej. Kurde, ale szybko ten. Sekunda 8 zadaje mocny DPS.
Kurde, popsuła mi cały szyk. O, opuścił jakąś plamkę. Weź mnie apnij.
Dobra. Halo, halo.
Dobra.
Kogoś rozłączyło.
Chyba Legiona.
Legiona. O, dość często ostatnio. Chyba go wywaliło w ogóle z gry.
No jest to możliwe.
Potrzebuję leczenia!
Dobra, bez problemu sami załatwimy ją.
Tak, to już nie ma tutaj szans z nami.
Elegancko. No i dobrze. Znaczy źle, że Legiona <laughs> wywaliło, coś go często ostatnio wywala.
No, ranga 305. No widać, że tutaj ludzie nie grają.
Sprzymierzeniec odszedł. Moi wrogowie słabną.
Ta, szkoda. Dobra, chodź sobie podwyższymy klejnot.
Czy masz klejnot?
40, ok, przyda się. I chodź do tego, z
Muszę wrócić.
To się sami pożegnamy.
powrotem do obozu i się sami pożegnamy, <laughs> niestety bez Legiona. Ale zaraz nagramy następną szczelinkę, więc spotkamy się z Legionem z powrotem. Dobra.
Bardzo dobrze, bohaterze.
Stań blisko mnie. Okej, albo ja podejdę do ciebie.
Weź to.
Weź to, właśnie.
Ratuj się!
Ratuj się.
Poczekaj na mnie.
Chyba udało mi się znaleźć zwierzynę.
Zróbmy to.
Zróbmy to, poczekaj.
Bestia do zabicia.
Przepraszam za to. Na razie.
Co jeszcze? Na razie, okej, mam piątkę, muszę pamiętać.
Żegnaj.
Żegnaj. Okej, dobra, słuchajcie.
Szybko i cicho.
<laughs> To by była 37. szczelinka z Legionem i z Mr. Kozim. Legiona wywaliło pod sam koniec jakieś problemy z internetem, ale tak jak widzieliście, bardzo szybko to poszło z DH i z Crusaderem. Bardzo ładnie to wszystko współgra i szybciutko można zrobić szczelinkę. Za chwilę nagrywamy następną 38 tym razem. To by było na tyle. Piękne dzięki. Pożegnaj się, Kozi.
Siema, do zobaczenia.
Siema, siema i do zobaczenia w następnym odcinku za chwilę. Pa, pa i cześć.